I tutaj wersja żurawia. Ja to robię w tej wersji, że yy, wykorzystuję tą sztangę po martwym ciągu. Mam tu taki, przepraszam, kurczę, latam z tą z komórą, yy, bloczek. Tu mam blokadę, yy, klinami zapieram tą sztangę, żeby tutaj yy, faktycznie ona się nie przesuwała. Żeby ona się nie przesuwała. Yy, I na górze mam właśnie podwieszoną gumę. Chwytam się i dziesięć powtórzeń. I tu też z taką myślą oczywiście właśnie dlaczego są serie. Bo niektóre ćwiczenia po prostu to tak, chociaż na razie sobie to tłumaczę. E, tak na przykład ten żuraw jest w wersji takiej bardziej rehabilitacyjnej, gdzie po prostu staram się pilnować tego, żeby e, faktycznie e, tutaj brzuch był napięty, e, poślad był spięty, no i praca oczywiście dwugłowymi, ale to też zapewnia mi taką mm, no, utrwalenie tej pozycji, którą chciałem potem przenieść na przykład na martwy ciąg, które, która do tej pory właśnie była problematyczna. No i tu też nie powiedziałem, że on tam gdzieś mi dawał wskazówki też a propos snu i też tą pozycję snu na przykład e, kazał mi zmienić, no okej, mam na boku z ręką gdzieś e, w ten sposób. Kiedyś miałem wysoko, to jest najgorsza podobno, ale na boku z prostymi, z prostymi nogami. No i tu lecimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I tu właśnie jest progresja serii. Hmm, czyli nie robię takiego kompletnego załamania, staram się nie. Jeżeli to kompletne załamanie się pojawia, yy, czyli przykładowo ostatnio yy, na takim treningu było dziesięć powtórzeń, dziesięć powtórzeń i potem w trzeciej było osiem. Nie robiłem czwartej serii, ale teraz jeżeli tak zakładam, że jeżeli zrobię tą dychę, to zrobię czwartą serię na tej zasadzie. I myślę, że jak zrobię cztery, cztery serie, to nie będę używał zielonej, tylko spróbuję może czerwoną gumę, albo jeszcze jeden trening zrobię na zasadzie, że dobra, cztery albo pięć serii, żeby sobie to utrwalić, żeby ten ruch był lepszy. No i tak pojawiają się te serie, więc tak samo gdzieś potem jest w pushu na przykład wycisk hantlami.
Eee, I i e, tam akurat też jest progresja chyba, chyba seriami. Musiałbym spojrzeć, bo, bo albo seria, albo back-off. Czasem robię tak, że na przykład jak wdrażam nowe ćwiczenie, e, którego dawno nie robiłem, albo, albo, e, e, albo no w ogóle nie robiłem do tej pory, to staram się, żeby to były na początku pierwsze dwa treningi, powiedzmy, progres z seriami, czyli nie do upadku, bardzo du- duża kontrola techniki i dopiero jak już, powiedzmy, tą mobilność, jakieś ym, tą stabilizację mam bardziej rozwiniętą, no to idę w tą serię typu e, do odcinki B i, i do odcinki główne i potem back-off e, też, e, też e, no blisko e, tej odcinki, tak? Więc e, stąd ta moja idea właśnie gdzieś tych przeplatania serii, czyli i potem back-offów. Natomiast e, no może to jest trochę za bardzo chaotyczne i trzeba by to faktycznie jeszcze raz się tu czuję, mm, trochę to uregulować.